Cofniemy sobie standardowo kawałek i lecimy.
Tamto, nie, no nie ma sensu, no już dajmy spokój, już minuta.
No jakby nie, fizycznie nie mamy szans, żeby to wykonać. Zostało nam dokładnie 1,5 minuty.
No i mówię, dobra, odpuśćmy, nie idźmy tam.
No nie mamy nic.
To było chyba wykonalne, tak się
A wykonalne jest po prostu.
No niestety uważam, że akcja w tatuaż trochę nam popsuła plany, no bo się rozciągnęła w czasie.
Tak, natomiast dzięki temu mamy pewne jedno zadanie, bo zadanie z tym muralem nie wiadomo, ono więcej miało niewiadomych.
Podwieziecie nas?
A powiecie nam, gdzie było to nasze drugie zadanie?
A jakie mieliście? Koordynaty, nie?
Koordynaty są tu, po drugiej stronie ulicy.
Co? Ja mówiłem, co?
Teraz tam pojedziemy.
Gdzie?
Nie!
Mówiłem, chodź.
Nie!
O co chodziło? To jest bardziej jak...
Nie!
To jest ten przystanek?
Nie! Nie!
Mówiłem, chodźmy na przystanek zobaczyć. Nie, nie, to już jest.
A wy byliście przy przystanku, tak?
Ja mówiłem, chodźmy, zobaczmy. Nie, nie ma sensu, chodźmy już, bo to już 2 minuty. Ja pierdzielę.
Staliśmy tutaj jak idioci?
Czemu ja tam sam nie poszedłem?
Staliście obok?
Tak, i nie podeszliśmy.
Jeszcze ktoś mi mówi, nie rozdzielajmy się, nie rozdzielajmy się, kuźwa. Co tu się dzieje w ogóle?
Ciekawostka, to nie jest nasze zadanie.
Ej, dobra, To nie jest nasze zadanie, więc...
ale
Serio?
Tak.
Ale byśmy pewnie zaliczeni, nie?
Artyzm wandalizmu.
No pewnie tak.
Uczestnicy po zadaniu wrócili do domu mafii.
Kochani, gratuluję. Byliście dzisiaj bardzo dzielni. Za każde wykonane zadanie otrzymacie 1000 zł. Mieliście bardzo mało czasu na ich wykonanie. Chciałem sprawdzić, jak pod taką presją uda wam się je wykonywać. Oraz dodatkowo, jeżeli dana grupa wykonała dwa zadania, dodatkowy 1000 zł. Powiedzcie proszę, ile wykonaliście zadań?
Jedno niestety. Z burmistrzem.
Jakiego zadania nie wykonaliście?
Przystanek linia 1.
Okazało się, że wsiedliśmy po prostu przy roszadzie 50% akurat w tą stronę, gdzie nie było tego przystanku, bo przejechaliśmy z widzem pół Gorlic. Na rozpisce jest napisane, że 30 minut jest jakby cała pętla, więc jakby no musieliśmy wybrać po prostu randomowo, w którą jedziemy i pojechaliśmy w taką, którą nam pani...
Rozumiem, Posty, już dlaczego jesteś podejrzewany.
Bardzo
<laughs> Git w ogóle. <laughs> Ej, ale chyba zrobili mniej zadań niż... Znaczy nie zrobili chyba trzech zadań, więc git dla mafiozów.
Na korzyść Postiego zadziałało to, jak fatalnie tłumaczył się z tego, że nie udało nam się zrobić zadania, bo dużo osób doszło do wniosku, że ej, może on nie jest winny, tylko on po prostu jakby do dupy gada o rzeczach, że nie umie sprzedać, nie?
Sposób, który opowiadasz. No nie rób tego.
Mega dziwne wytłumaczenie w tej
Nie rób tego.
Otrzymujecie 1000 zł, więc w puli macie teraz już 11 500 zł.
Mieliśmy za zadanie ugotować obiad.
Dla mieszkańców Gorlic.
Dokładnie, oraz pójść na rynek do wroga, który przejął ten rynek.
Czyli udało wam się wykonać oba zadania, dlatego otrzymujecie 2000 zł do wspólnej puli oraz dodatkowy 1000 ze względu na to, że są dwa zadania.
A niestety pozostałe drużyny, nie dość, że nie zrobiły zadania, to jeszcze drużyna jedna, konkretnie to była drużyna tam, w której był Naruciak, Julita, to ich drużyna dostała jeszcze pałą od Friza, więc zabrał im hajs.
No to nice.
Wykonaliście jedno zadanie, czyli otrzymujecie 1000 zł oraz mandat minus 250, także jest to 750.
Ale za to jakie?
Jeżeli dobrze liczę, w puli mamy 15 250 zł. Wielkie gratulacje dla was.
Ale to nie wszystko. Jak pamiętacie, mafia w tym zadaniu mogła namieszać i zdobyć karty.
Przez to, że były tylko wykonane 4 zadania, no to dwie karty trafiły do mafii.
Proszę. Karta uciszenia należy do ciebie. Możesz wyłączyć kogoś na cały dzień z mówienia. Zaklejasz mu wtedy usta taśmą i on nie może nic powiedzieć. Jeżeli coś powie, to odpada z gry.
Ale jeżeli wytrzyma, to dostanie immunitet na tę noc.
Zgadza się.
Ale potem już może mówić o tym.
Tak. Ale on nie wie, że to ty.
On nie wie, że to ja, bo to nie ja mu wręczam, tylko ja mówię tobie. Jezu, jakie te rzeczy mnie stresują. Ja nie chcę żadnych kart, ja nie chcę.
Chcesz oddać?
Serio, co to ze mną robi? Ja jestem po prostu dobra, jak sobie to w gacie chowam, bo naprawdę w tej grze nigdy nie wiadomo.
A dziękuję. Jakuza tutaj w Tokio poduczyła troszeczkę. Ja sobie zobaczę od razu, co tutaj jest. Wrogowie. Wskaż dwie osoby z programu, które przez najbliższy dzień będą działać przeciwko sobie. Muszą oni również głosować na siebie nawzajem przy eliminacji.
Z waszym zadaniem była jeszcze jedna ważna kwestia, mianowicie mieliście tam podpowiedź.
Fajna karta. O, w ogóle kamerkę wyłączyłem.
Czyli waszym zadaniem było zamalować mural, na którym było logo mafii oraz informacja najważniejsza dotycząca was dzisiaj wszystkich biorących udział w tym zadaniu.
Tylko że my tam nie dotarliśmy, dlatego nie mamy tej informacji, o której chcę powiedzieć teraz wujek.
Słuchajcie, padło tutaj dla mnie bardzo dużo komplementów od was, dlatego uznałem, że mogę wam sprzedać tę podpowiedź.
Wujek Łuki zaproponował nam po kilku minutach negocjacji, że za 2250 zł, które zabierze nam z puli, ten nam sprzeda zarąbiste info. I ja naprawdę z Żabsonem uważaliśmy, że to jednak nie jest zbyt opłacalne.
Wy nie macie prawa wydawać hajsu naszego wspólnego, bo po pierwsze przez was to jest, a po drugie najmniej zarobiliście, nie?
Ja bym wziął to.
Bierzemy.
Dobra, kto jest za tym, żeby to brać?
No głosujmy po prostu.
Ja biorę to.
Ja bym wziął, dla kontentu, nie? Bo to fabułka.
Najbardziej mnie to troszkę tak zdziwiło, że wszyscy tak łatwo wydali ten hajs, którego w ogóle nie zarobili.
W jednej z grup dzisiaj nie było mafii.
No, tak myślałem o tym.
Powiedział potem dobrej zabawy, machnął ręką jak papież i wyszedł <laughs> na balkon obserwować, jak dzieje się piekło.
Dobra, czy kogoś podejrzewacie z nas, że ktoś z nas jest z mafii?
No wy nie zrobiliście zadania.
Generalnie teoretycznie to najbliżej tutaj nie będzie mafii, bo jest trójka, więc...
Ja wam powiem coś, właśnie kupiliście podpowiedź, która dała, skłóci nas jeszcze bardziej, wydaliście na to hajs. Mordo, to nie znaczy, że ty jesteś z mafii albo ty.
Poczekaj, musimy zapisać, zapiszmy składy grup.
Mi trochę rozjaśniło sytuację i dzięki temu widzę to wszystko dużo czyściej, dużo lepiej, ale widzę, że bardzo to poróżniło, zgęstniała atmosfera natychmiast, były kłótnie.
To jest dalej albo ona, albo on.
No.
Nie, Posty nie.
to jest?
Posty nie.
Tak, stary! Zbyt oczywiste, to jest tak obvious i to jest tak podkręcone.
Żabson rzucał oskarżenia i krzyczał.
Nie, chodzi mi o to, że wy nie jesteście podejrzani, bo nie ma tego 50-50.
Fausti z Postirolem się kłócili.
Sastasz tak oskarżeniami, to jest niesamowite.
Teraz wypierasz się prawdy.
Nie wypieram, bo ja ci powiedziałem, że to co mówisz, to prawda. Cisnąłem, rozważaliśmy wszystkie scenariusze.
Kurczę, nie wiem. Wydaje mi się, że Faustyna jest wrabiana w coś i że musi się zachować jakoś dziwnie i coś robić. Posti wydaje mi się, że jest full wrabiany też.
Tylko chodzi po prostu o to, że zmieniła, jak na przykład taka Julita totalnie stronę. W momencie, dzień wcześniej.
Ja nie zmieniłam Faustyna!
Nie wiem, Fausti, nie kumam, co ty robisz.
Fausti, dlaczego ty tak kłamiesz, że ja zmieniam jakąś stronę, jak nikt nie ma żadnej strony?
W ogóle siedzieliśmy na zewnątrz, ty, Juli, ty, ja i Posti
No tak, tak. I mogę ci wyrecytować całą rozmowę do A do Z, A ty wychodzisz z rozmowy i mówisz o 180 stopni tak. Julita zmienia stronę broniła Postiego. Nigdy czegoś takiego nie było.
Wczoraj byłaś też negatywnie.
Nigdy nie było takiej sytuacji, bo wychodzę ja i Posti i jesteśmy przeciwko tobie.
Pokażcie Łukiego, który tam na górze ciśnie
Jesteśmy przeciwko tobie, po prostu.
Cisnęliście po żabie i potwierdzaliście to.
bekę, nie?
Nie, w ogóle nie było takiej sytuacji.
W tym momencie żałuję, że nie wzięłam kogoś jeszcze ze sobą na tą rozmowę. Bo jechaliście po żabie, że to żaba może być tą osobą.
Ale to nie mieszaj w to mnie, bo ja mówiłam, że rozumiem ten scenariusz. Jakby nie mieszaj w to mnie, że ja go broniłam.
Powiem wam, że jestem pod wrażeniem, bo naprawdę tutaj już tak czuję złą krew między dziewczynami, że tam już naprawdę rodzi się realny konflikt. Ja lubię dymy. Dobra, nie kłóćmy się, jesteśmy młodymi ludźmi.
Nie ma sensu, żeby dwie utalentowane osoby się kłóciły.
<laughs> Dzięki, mam 30 lat.
Tak, pokłóćcie się. Dobra, słuchajcie.
Jak żaba, więc git.
Zostałbym jednak we wczorajszej mojej rozkminie i chciałbym, żebyśmy kontynuowali ją. Wcisnę to, bo wierzę w to, że wy mi wierzycie.
A przecież zrobiłeś pakt ze mną, oszuście.
Ale co? Jaki pakt? Jaki pakt? To ten, co jak wyszłaś z pokoju, to powiedziałem, że nie będziemy go respektować, bo chcemy tylko, żebyś kartę nam pokazała.
Tak. Że nie Nie, nieprawda.
A wiem, bo ty nie słyszałaś celowo.
Ej, jak mnie oszukacie, to będziecie hamami.
Chcieliśmy tylko, żebyś nam kartę pokazała generalnie.
Czyli walić mnie?
No oczywiście, że tak.
No to moja karta zadziała inaczej dzisiaj.
Oferta Wujasa z perspektywy mojej to jedna z najlepszych rzeczy, które mogły się wydarzyć, bo rzucił bombę, która spowodowała chociaż nie sądziłem, że aż tak źle to zadziała na ludzi. Że dobrze z mojej perspektywy, źle z ich, że odpowiedź, którą wujek rzucił, to jest bardzo dobra informacja dla obywateli. Jak oni sobie o niej przypomną pojutrze, to to będzie game changer, bo będą mieli, no to im może dać bardzo dużo informacji. Jeszcze nie teraz, ale w przyszłości. Spodziewałem się chłodnego rozpisania wszystkiego, bo dużo osób jeszcze do wczorajszego wieczoru bardzo chłodno podchodziła i analizowała rzeczy. Jak mieli 10 faktów, które mogli zebrać do koszyka i je przeanalizować, to oni bardzo ładnie je porządkowali i sobie ustawiali. Ale jak się zaczęło robić tego dużo, to zaczęło się dziać piekło. Wszyscy zaczęli wszystkich oskarżać, zaczął się robić młyn i nikt nie oskarżał Postirola, nikt nie oskarżał Agi i nikt nie oskarżał mnie.
Karmider, nie? Totalny.
W sensie naboje leciały wszędzie dookoła mafii. Nie wiem, czy to się dzieje przypadkiem, czy my po prostu dobrze gramy, ale dziś jest mega dobry dzień dla mafii, ale uważam, tutaj widzę, że stoi Łukasz i się przysłuchuje. Ja wiem, że on jutro nam będzie rzucał kłody pod nogi, żebyśmy się wywalili, że jutro będzie trudny dzień dla mafii, bo dzisiaj nam za dobrze idzie. Aczkolwiek zobaczymy jeszcze głosowanie, nie?
Status związku z Kurym jest taki, że mój chłop się już spakował.
Chcę ci powiedzieć, że dzisiaj wylecę.
Dlaczego?
No, nie mogę ci powiedzieć, po prostu.
Okej. Kurczę, Kury jest podejrzany u mnie od samego początku. Może być w mafii.
Po prostu.
A ty dostałeś kartę?
Nie, ja nie.
Jezu, ktoś dostał kartę, przez to ty na pewno dzisiaj wylecisz? Nie, nie, w ogóle tego nie rozumiem. Dlaczego tak miałoby być?
Nie będę ci gadał tego.
No wiem.
Z mojej strony to tyle. Przeknij sobie po prostu, to najbardziej na ciebie spiskuje, nie?
Fausti.
Wydaje mi się, że Fausti, nie? I tyle.
No ogólnie no to oni wszyscy chcą głosować dzisiaj na Kasię. I nakręcają ludzi na mnie, że ja bronię Postiego, gdzie nigdy taka sytuacja się nie wydarzyła. Nic nie rozumiem, Patryk. Nic nie rozumiem. Nie, dla mnie jest to absurdalne jakieś.
Tymczasem Kury, który siedzi cicho od dwóch odcinków praktycznie cały czas.
Ale mi się to podoba, bo on zamiast się wkręcać, to wiesz co robi?
Ja się nie wkręcam, bo to wy łykacie każdy haczyk, nie ja.
On siedzi, słucha i kmini.
Taka jest prawda.
Wszystko, tak, wszystko.
A ja patrzę na ciebie i ja widzę, że ty tylko k***a Lukasz jak to reaguje. To jest To jest dobre.
No ale ja i tak dzisiaj lecę.
Tak myślisz?
Nie, ja mam jakby, ja wiem, że dzisiaj lecę. Ja wiem, że dzisiaj lecę po prostu, bo wydarzyła się pewna rzecz i jakby tyle mogę powiedzieć, nie?
On uważa, że została użyta karta pogróżki. Jedyną osobą, którą mógłbym o coś takiego podejrzewać, byłaby Faustyna.
No dzisiaj tak poszliśmy kropki, że złapaliśmy się na kłamstwie.
Ale co to jest za kłamstwo? Słucham.
No skłamałaś, że nie widziałaś karty, a ją widziałaś. Że wiesz, jaka to karta.
Tak.
Nie widziałam tej karty Kasi, Bo Kasia mi powiedziała, co to jest za karta każdemu z was.
Ale wiesz, jaka to karta, bo cię Kasia powiedziała. Nie, nikomu!
To jest ciężko tam, nie? Tam już jest pogubienie, nie?
Ale nie skłamałam ani razu.
Żeby ta wskazówka Łukasza nie była zbyt OP, to znerwiliście to w taki sposób, że na kanapie Tomka Faustyna jest szantażowana przez Kasię i po prostu ciśnie na Julitę, bo to ma w instrukcji zapisane, nie? Teraz uważam, że o dziwo ona jest obywatelem. I ja bym na nią nie głosował dzisiaj.
Fausti, coś się odkleja.
Dobra, ale odkleja się i nie zauważyliście na przykład tego, że ona naprawdę już wpadła takie emocje, które według mnie trudno udać.
I mi się wydaje, że ona jest pod manipulacją Kasi.
Też mi się tak wydaje.
Słuchajcie, jak dojeżdżaliśmy na stację, to ja jechałem właśnie z nią w aucie, ja mówię, słuchaj, a ty jesteś szantażowana? Ona to tak zrobiła, nie?
Tak twierdzi Kury, nie? Że ktoś jest szantażowany z tymi pogróżkami.
Ja uważam, że akurat wasza kanapa no, nie może być safe, nie może.
Nie może być.
Z uwagi chociażby na Kasię, nie? Ja mi się wydaje, że ona użyła kartę szantażu na niej.
Na niej i broni swojej...
Tak może być, ja pierdzielę, tak może być.
Ale ona bym...
Ale dlaczego reaguje tak strasznie agresywnie i
Kurwa, jakie tu rozkminy poleciały teraz. Ja zgubiałem.
tak nerwowo i tak do ciebie?
Może musi. Wydaje mi się, że jest szansa, że Gimper, Fausti i Posti są oni czyści.
Że jest Blowek, Kasia i trzecia
Gimper, Fausti i Posti. Jest <laughs> XD.
osoba.
No.
Dzisiaj musi polecieć Kasia.
No nie do końca, oni mają trzy karty i wiecznie mają obronę na nią.
Ha! Bo pytanie jest ważne tu do ciebie. Co jest z tym, że ty mówisz, że wydupcasz dzisiaj, tak pewny jesteś?
Nie mogę wam powiedzieć.
Czy po prostu gadasz głupoty?
No zobaczysz.
Nie ma takiej karty, bo ty nie użyłeś żadnej karty i nie zrobiłeś nic takiego, żeby...
Ja nie użyłem.
I dosłownie Kury udawał, że jest szantażowany, co dosłownie objawiło, że ta karta szantażu została użyta na Faustynie. I on tak mu przychodzi i po prostu, ojej, ja jestem chyba szantażowany, znaczy nie mogę wam powiedzieć, nie mogę wam powiedzieć. To było po prostu tak obvious.
Jak ja bym był w mafii, to zastanów się, czy ja bym siedział sam na przykład.
No może jesteś typem samotnika, ja nie wiem.
Ale mafia nie może być typem samotnika.
Nie, kocham Blowka, który przyszedł tu po nim i od razu targetuje Kurego, nie? Że to jest jakby...
I jeszcze widzę, jak oni się wymieniają spojrzeniami, jak oni przyszli razem, oni są, wiecie, w swoim sojuszu tym mafijnym i jakby tam sobie knują.
Może on dostał kartę z pogróżkami.
Czemu Kuruń by miał mieć dostać taką kartę?
Jak oni wybronią Postiego, to to jest w ogóle... Jakby ci, którzy nie zagłosują dzisiaj na Postiego oprócz mafii, to są idioci dla mnie, nie?
Potrzebujesz pomocy, mrugnij.
Serio.
Mafia na pewno dostała pogróżki, to jestem pewien. W sensie, że dostała mafię, nie, że dostała tą kartę.
Faustyna jest pod pogróżkami.
I jest pod pogróżkami Faustyna, a on głupoty, bo jest z mafii.
Pogróżki od Faustyny chce ściągnąć na siebie. No Faustyna się zachowuje bardziej pogróżkowo. Ale nie, czemu by w takim razie tak zadecydowali? Bez sensu to jest.
Według mnie w mafii a jest Kasia, Blowek oraz Kury.
Pogróżki. Mafia może wytypować jednego zawodnika, który dostanie rano od gospodarza list z pogróżkami.
Chodź, to nie ma znaczenia. Spędźmy ten czas ostatni raz.
Jak ty mówisz, że nie możesz powiedzieć, kiedy dostałeś pogróżki, a na karcie jest napisane, że dostałeś je rano, to ty nic nie dostałeś żadnej karty. <laughs>
Bardzo zależy mi, żeby grać w grę Kurego i chcę, żeby mnie bardzo nie podejrzewał, dlatego postanowiłem dzisiaj, po tym jak już usłyszałem, że jest przepotężnie smutny, spakował się i wie, że jedzie do domu, przyjść do niego i usiąść obok niego i zapytać go, stary, co jest?
Nie no, ja mam troszkę bańkę rozwaloną.
Czym?
Nie, nie chcę o tym gadać. A na kogo dzisiaj głosujesz?
Nie wiem, nie mam, stary, nikt ze mną nie gada, ja nic nie wiem, zagłosuję tak jak wszyscy, po prostu. Wszyscy mnie wzięli na jakieś obrady grupowe i wszyscy zakładają, że żaba mówi full prawdę, no więc też tak zakładam. Dzisiaj plan jest taki, że staram się wyglądać na jak najbardziej pokrzywdzony kotek.
Uważam, że wasza kanapa była tą, która była jednak bezpieczna.
Ja też tak myślałem, ale dziwnie Faustyna się zachowuje fest, nie? Ale
ona jest szantażowana, stary, przez Kasię kartą, no przecież trzy karty mają, to na pewno mają, to jest tego. Wszystko jest zapisane w liście, że ma atakować Julitę, dlatego się tak dziwnie zachowuje Faustyna, nie?
No ja się boję, że dzisiaj wylecę też.
A to chyba tak będzie codziennie, że każdy tak będzie czuł trochę, no prócz mafii oczywiście, chociaż mafia.
Ja wiem, że mnie mafia nie wywali, nie? No bo jakby nadal ze mną nikt nie gada.
Oni się nie wywalą dlatego, że oni czują, że ty jesteś na widelcu i tak dalej, a my już jesteśmy dawno past that, w sensie my już dawno ciebie ściągnęliśmy z widelca, więc.
Więc są dwa scenariusze. Jeżeli ja dzisiaj wylatuję, to zrobiłem fest syf za sobą, który oni będą rozkminiać, a jeżeli zostaję w programie, to jest fest syf, który może bardzo mi pomóc. Myślę, że takie zagranie pomoże mafii, mimo że jestem impostorem, to jakby wiem, że moje szanse na wygraną już od pierwszego dnia są w zasadzie znikome, a bardzo bym chciał, żeby program trwał, żeby zabawa się toczyła, dlatego nie chcę wkopywać jeszcze bardziej naszych kolegów, tym bardziej, że na razie są mi na rękę, bo nawet będąc impostorem jestem w sytuacji, w której oni nie rozkminiają w ogóle tego. Nie został w ogóle poruszony ten temat na spotkaniu mafijnym, w ogóle nie analizują tego, kto może być pośród nas kretem i wydaje mi się, że są mi bardzo pomocni.
To ja bym giga chciał kartę. Ja mówię, ja mogę to wziąć, Łukasz, ja mogę to wziąć, odkręcić, wypić, powiedzieć, a, ale dobre, nie? Smacz. I wtedy jak kartę dostanę, nie?
Adaś, my mamy ten deal. Nie wiem, czy dostaniesz ją od razu, czy nie od razu, ale dostaniesz.
Czy to no rush, stary? Widziałeś to? Cicho bądź, piję no rusha. Kocham wodę, więc w momencie, w którym myślę sobie o różach i cytrynie, to myślę, o, tutaj jest smak róża i cytryna. Chyba się dzisiaj napiję wody smakowej, żeby urozmaicić swoją codzienność. Normalnie piję kranówę, a dzisiaj jest Dzień Dziecka i mogę się napić róża cytryna no rush.
Potrzebuję operatora i ciebie, Adam, na chwilę.
XD.
Łukasz, na twoje zaproszenie się cieszę bardziej, niż gdyby mój ojciec się do mnie odezwał po 20 latach nie odzywania się do mnie.
Dobrze się składa, bo powinieneś się cieszyć. Gratuluję.
O, dziękuję.
Karta dla ciebie.
Widzicie? Warto być dobrym człowiekiem, nie? Najgorszą kartę mi dałeś? Najgorszą? Spokojnie, słuchaj, gra się tym w pokerze, jak dostajesz kartę, nie? Dzięki, Łukasz, przynajmniej mam kartę, nie?
A po transakcji Naruciaka z wujasem Faustyna w końcu zdecydowała się powiedzieć Żabsonowi o karcie, której użyła rano.
Dostałam kartę detektyw.
No.
Czyli wiem, czy osoba, którą wskazałam, jest z mafii, czy nie.
No.
I wybrałam ciebie, więc wiem, że jesteś obywatelem. I dlatego ci powiedziałam, że dzisiaj ci wierzę w to, co mówisz. Ale to też pokazało mi później, jak poszłam na rozmowę z Postim, który mnie nakręcał na ciebie, że on jest bardziej z mafii.
A skąd wiesz, że on nie jest po prostu głupi?
Posti trochę mąci i przez cały dzisiejszy dzień, moim zdaniem, ładnie sobie współgra z Julitką. Sama wzięła mnie Julita i Posti na rozmowę na zewnątrz i oni właśnie cały czas puszowali, że to ty właśnie kłamiesz, że jesteś z tej mafii, że te trzy osoby to były randomowe i wszystko było obrócone w ten sposób, że to jesteś ty z mafii i tak dalej. No i ja już wiedząc, że nie jesteś z tej mafii, nic im nie mówiłam. To wzbudziło moje podejrzenia, że Julita zmieniła po prostu całkowicie swój jakby, wiesz, swoje podejście do sprawy.
Faustynę jakoś mniej podejrzewam, bo czuję, że Kasia pociąga za sznurki. Bierze mnie Faustyna na bok, mówi, ja mam kartę detektyw, sprawdziłam ciebie, czy jesteś czysty? No i zaczęła mówić, że Posti i Julita naprawdę do niej podeszli, zaczęli nakręcać na mnie od początku, że to oni ją zaprosili na rozmowę. No i tak słuchałem, słuchałem tego, poza tym wiecie co, zwracam uwagę, czy mi się patrzy w oczy. W ogóle mi się nie patrzy w oczy. To, że ktoś wie, że ja nie jestem z mafii, to nie mówi, że on musiał użyć karty. Bo przecież karta mafia może powiedzieć.
Mafia wie, kto nie jest z mafii. A, to Czy ty musisz generalnie bardzo uważać, kto do ciebie podchodzi i co ci mówi, bo ty masz, w sensie ty możesz z 4-5 osób za sobą pociągnąć w tym momencie.
przecież oni wiedzą. Tak.
Musisz mi uwierzyć, że jego kanapa jest bezpieczna. Że Faustyna nie jest jakby mafii.
Czyli jeżeli ich kanapa jest safe, to Kasia na pewno jest mafii.
Dokładnie, bo
Ale wy macie oczywiście, że rację. Ja nie mówię, że Kasia nie jest, nie?
Tego nie chcesz jej wywalać?
Nie ma karty broniącej.
Wywal ją.
Ona nie ma karty broniącej, wywalamy ją. Ja staram się jednak takim prostackim stylem tu posługiwać, czyli jak mam 50-50, no i wiele wskazuje na tą Kasię i dużo się rzeczy, to dlaczego miałbym nie na nią nie zagłosować, no? Bo dla mnie ty się robisz podejrzany, jak ty od niej odciągasz, no.
dziwne,
Ustaliliśmy sobie coś rano i trzymajmy się po prostu jednej myśli.
Ja po prostu uważam, że Kasia jest impostorem, a nie jest z mafii.
Ale nie zmienia to faktu, że może wyrywać nas dalej. Odsuwa nas od głosowania na Kasię tak naprawdę. Mówi, że to jest
A to jest hit, że oni w ogóle Postiego wybronią. Jak oni Postiego nie wywalą dzisiaj, to to jest ewenement, nie?
Na drugie zadanie tego dnia.
Mam dla was kolejne zadanie. W tym zadaniu będziecie rywalizować między sobą. Dlatego zapraszam was na zewnątrz.
Trzech pierwszy.
Yeah.
Chciałbym, abyście mogli zmierzyć się bezpośrednio każdy z każdym. Dlatego przygotowałem zadanie indywidualne. Mamy 11 stołów. Na każdym stole jest deska oraz nóż. Waszym zadaniem będzie idealne krojenie na pół.
U nas w Gen Z to codzienność, super!
Po lewej stronie macie granaty, po prawej stronie melony. Możecie sobie wybrać owoc i następnie podejść do wolnego stolika. Zaczynajmy.
Ej, jak wyglądają te owoce w środku? Bo ja nie wiem. Ej, a to jest prawda, że Kury wam powiedział, że ja na nim użyłam jakiejś karty? Bo ja mogę udowodnić, że nie.
Nie powiedział, że ty.
Naruciak mi powiedział, że Kury mu właśnie też powiedział, że ja na nim użyłam karty szantażysty czy coś takiego, a ja mówię, że nie i że mam tą kartę w pokoju i mogę ją pokazać.
Ja i tak jak coś mu nie wierzę.
Macie minutę na przekrojenie owocu. Czas start.
Dobra, tu nie ma co rozkminiać, kurde, po prostu trzeba ciąć.
A ja ogólnie rozkminiłem, że jedna część jest trochę grubsza, chyba druga trochę cieńsza.
O nie, ale tu jest lipa z krojeniem.
Dobra, muszę się skupić, tu jest trochę więcej, więc nie.
O kurde bele, dobra, robimy to. Ja się boję, że w ogóle tego nie przekroję.
Skupienie pełne jak coś.
Ej, bo ja krzywo kroję, to potem mi schodzi krzywo.
Czuję, że lipa.
Ja też czuję, że lipa!
Czuję, że lipa.
Co ja zrobiłem?
Mam wrażenie, że jest całkiem w porządku.
Na zadanie z owocami poszło mi fatalnie, nie umiałam w ogóle tego noża przebić przez ten owoc. Ostatecznie mój owoc był przecięty jakoś tak.
Koniec, odkładamy noże!
Jaki zygzak.
Nie, nie ma szans.
O kurde, jak ci dobrze poszło. Prawie tak dobrze jak mi.
Ojejku, Karol, co się stało?
Włożyłem całe serce w to zadanie.
Przecież to nas od pierwszy rzut oka widać, że ma kurwa nierówno.
Nie mogę.
Julitka, u ciebie różnica wynosi 16 gram.
16 gram, no nie jest najgorzej, ale wydaje mi się, że patrząc na blowka jakby naprawdę jest dobrze.
Nie ma sensu nawet tego ważyć, bo tutaj nie ma różnicy, to jest...
Rozumiem, że liczysz na błąd wagi.
Tak.
900 do 455.
Jak on to kurwa przeciął?
Praktycznie wykroiłeś 1/3. 52 gramy różnicy. 45 gramów różnicy. 14 gramów różnicy.
Troszeczkę, kurde, zabrakło.
9, czyli 34 gramy różnicy. 1161 gramów różnicy.
Tak.
No nie przekroiła, ej, bo nie przekroiła złoto.
1161 gramów różnicy.
Tak.
Nie jestem dobra w krojeniu rzeczy.
Na trzecim miejscu mamy Julitę. Na drugim miejscu był Kury, a na pierwszym miejscu jest Tomek i 11 gramów.
Z Japonii wróciłem, to mnie też.
Okazało się, że do wygrania są dwie karty. Jedną z nich wygrywa osoba, która miała najmniejszą różnicę, jeżeli chodzi o połówki.
Tomek wygrywa oraz Faustyna z największym wynikiem wygrywają tę konkurencję.
A że drugą kartę wygrywa osoba, której ta różnica była największa. To ja! Ja wygrałam tą kartę. Co?
I otrzymają ode mnie karty mocy. Ona miała 1134 gram różnicy, bo nie przekroiła melona.
Głosuję na nią w nie?
Mimo że uczestnicy myśleli, że będzie tylko jeden zwycięzca, to tak naprawdę było ich dwóch.
Okej, karta to double shot. Posiadacz karty może zagłosować na dwie różne osoby podczas jednego głosowania. Okej, to dziękuję.
Nie, Nie chcę brać tej karty, bo mnie to stresuje.
Proszę.
Oni wszyscy myślą, że jestem teraz z mafii.
Gratuluję, warto było nie przekroić melona.
Ale plot twist tutaj, nie? Oni nie zjedzą.
Faustyna przed chwilą na zadaniu dostała kartę, ale przez to, że zrobiła coś kompletnie odklejonego, bo nie przekroiła owocu na czas, rzuciła na siebie bardzo dużo podejrzeń i ludzie spiskują, myśląc, że miała info wcześniej, że nieprzekrojenie daje jej kartę, bo będzie po prostu skrajna jakaś cyfra na wadze.
Ja się zastanawiam pomiędzy Kasią, Faustyną i Kurym. To są trzy osoby, które ten...
Ale Faustyna jest szantażowana. Ona jest szantażowana.
Ale dużo było też wczoraj jakichś zachowań jej shady, które mogłyby wskazywać na to.
Ja uważam, że Faustyna to samo, co
Czy to jest kurwa taki pewniak, nie? Nawet jakby kurwa nie miał tej informacji, to on wczoraj tak podpadł we wszystkim, że to jest pewniak, żeby go wyrzucić, nie?
ty, stary, że wy się trochę tak pogubiliście i tak dalej, ale to nie oznacza, że wy jesteście mafią, stary.
Chodzi mi na przykład o to, że jak jest Kasia, to ona, nawet jeśli jest obywatelem, to nie gra w taki sposób, jaki by grał obywatel. Jest zbyt taka tajemnicza, jakaś taka skryta, shady.
Plus Patryka jesteś dzisiaj, który jest od 6
A w tej odcinkowej, jak są nie całość, nie? Ta 8-9 godzinna, tylko ta odcinkowa, to tam jest pokazane, kto jest? Ten, czy nadal jest jakby schowany Gimper i ta babka?
Godzin spakowany, on się ze mną już pożegnał. I jakby on nie żartuje. Po prostu na tyle, co go znam, to nie jest tak, że on wkręca.
Ja myślę, że on wkręca.
Ja nie wiem, co się dzieje.
Ale to, co on mówi, nie ma sensu.
Kiedyś byliśmy razem, teraz już jesteśmy po innej stronie barykady.
Nie, próbuję ich przekonać.
Ale nie martwcie się. Jeden z was jest mafią, tyle wam powiem. Więc ja nawet z wami nie gadam i to jest bardzo możliwe, że to jest on. No, mordo, jak sobie przeanalizuję całe twoje, wszystko, co robiłeś przez cały dzień,
To stary giga weird, nie? To co jakby teraz robisz przez ostatnią godzinę.
Zanim w ogóle wyszliśmy z tego domu, to ja go uprzedziłem, że ja pamiętam jakby o jego... Bo on cały dzień dzisiaj zachęcał, żeby głosować na Kasię, nie? Ja byłem przekonany, że ona jest objęta kartą ochrony i że jakby zagłosowanie na nią to będzie pusty głos.
Mieliśmy robić to, co mieliśmy robić, ustaliliśmy, że idziemy w to samo, rano się spotkaliśmy wszyscy razem.
No.
Chodzisz do każdego, robisz intrygę, podważasz to.
Ja siedziałem przy stole po prostu.
Nieprawda, widziałem wiele razy, jak gadałeś z różnymi ludźmi, jakby nakręcałeś ich na swoją fazę. Więc na ten moment, stary, to ja nawet nie ufam tobie.
Jest w ogóle jakiś horror. Ja się czuję jak w piekle. Nie ufam nikomu. Rozumiesz? Nikomu. Nic, zero.
Dzisiaj chcę po prostu przeżyć, bo jest sytuacja, w której za dużo obywateli mnie podejrzewa realnie, dlatego muszę zrobić wszystko, żeby jeszcze dzisiaj się prześlizgnąć. Jutro do gry wchodzi trzecia grupa, zaczynamy impostorować i pozbywam się pierwszego mojego mafiozy. Zobaczymy, jaka będzie sytuacja. Zastanawiam się jeszcze, czy będzie to Aga, czy będzie to Gimper. W sumie mam wrażenie, że chciałbym bardzo spojrzeć Tomkowi w oczy na spotkaniu po tym, jak wywalę na potencjalnym głosowaniu miasta Agę.
No, będę musiała się srogo obronić. Ale dam radę raczej. Znaczy, mam nadzieję, że dam radę. Z tego co wiem, to udało mi się przekonać kilka osób do tego, żeby jednak na mnie nie głosowali, także zobaczymy. Mam przygotowane jakieś argumenty. No,
Nie, że Posti przejdzie na ten, to jest ewenement, nie?
Głupota.
I jeszcze w trakcie przygotowań do obrad doszło do pewnej wymiany zdań, która w przyszłości okaże się bardzo istotna.
Jest okej, wydaje mi się, że trzy osoby odpadną.
Nie ma szans! Serio?
Jest duża szansa. No.
Albo taką kartę.
Dobra, teraz potwierdziło się wszystko, dobra, okej. Pamiętajcie moje słowa.
W końcu po całym dniu intryg przyszedł czas na obrady miasta.
Podczas dzisiejszych obrad jedna osoba opuści dom mafii. Wy zdecydujecie, kto z was będzie tą osobą. Bardzo chciałbym, abyście rozpoczęli dyskusję. Chciałbym, aby Adam rozpoczął. Kto według ciebie powinien opuścić dzisiaj nasz dom?
Nikt. Ja bym wolał, żeby nikt, nie?
Żebyśmy się dobrze bawili wszyscy.
Kto według ciebie jest z mafii w takim razie?
I ja w to naprawdę wierzę teraz do tego momentu, że kanapa w pełni jakby wolna od mafii to była kanapa Tomka Gimpera. Czyli tam, gdzie był Alan i tam, gdzie była Faustyna.
A kto u nas był z mafii?
Uważam, że na mojej kanapie i mojej drużynie był jeden mafiozo i uważam, że to był Blowek.
Co ty na to, Karolu?
No ja jestem obywatelem, więc jestem czysty. Przykro mi, Adam, że tak myślisz, naprawdę. Ja od...
To jakby wyjaśnione, możemy dalej.
Ale ja kocham zmienność Blowka, on mniej więcej co 2 godziny jest obywatelem lub mafią, nie?
A kto według ciebie w takim razie jest mafią, skoro ty jesteś obywatelem?
Nie wiem, ja bym się tutaj skupił bardziej na tym konflikcie Posti Kasia.
Znaczy, w ogóle moim zdaniem przez to, że się też skupiliśmy tylko na tej konflikcie Kasia-Posti, to totalnie przez cały dzień nie zwracaliśmy uwagi na zachowania innych.
Na kogo będziesz głosowała?
Mam dwie osoby, nad którymi się zastanawiam. Tylko w jedyny ten sposób mogę zweryfikować, czy Żaba wczoraj miał rację, czy Kasia, czy Posti, nie?
A mogę zadać jedno pytanie? Jesteś szantażowana?
Nie, nie jestem, się to tłumaczyłam w aucie cały dzień.
Zatem nie może ona tego powiedzieć i tak.
Nie no, jakby była szantażowana, to by nie mogła powiedzieć.
Nie, ale chciałem, żeby to powiedziała po prostu.
Kochani, ja byłem dzisiaj szantażowany, a tutaj jest mój list. Nie poddałem się tym szantażom, ponieważ mam zasady, mam honor.
Mówiłem ci, mówiłem ci,
I cię kocham. Mordzia!
Dobra, ja już nic nie mówię zresztą.
Słuchajcie, zgodnie z kartą Kury właśnie opuszcza program ze względu na to, że nie wykonał zadań mafii i nie spełnił ich życzenia.
Cios prosto w serce.
O jebaniutki.
Podejrzewałam go i teraz mi głupio strasznie. Teraz mi jest tak głupio.
Przed rozpoczęciem jakichkolwiek zadań otrzymałem pogróżki od mafii.
Mam od nich instrukcję dla ciebie, jak musisz postępować w dniu dzisiejszym. Jeżeli nie będziesz przestrzegał tych zasad, to odpadniesz z programu.
Okazało się, że moja karta na Kurego, list, który dostał ode mnie dzisiaj, zadziałał.
Musisz powiedzieć, że chciałeś sprawdzić, czy Julita jest safe, aby ci się po prostu lepiej grało. Dzięki karcie od gospodarza, o której nie możesz mówić, sprawdziłeś ją i okazało się, że Julita jest z mafii. Sugeruję, że Żaba i Posti są podejrzani, ale że to Julita jest pewniakiem, a trzeba z gry wywalić jak najwięcej mafii. Musisz z każdą osobą porozmawiać i przekonać ją, że Julita jest z mafii. Musisz każdą osobę nakłonić do głosowania na Julitę podczas obrad miasta. Podpisano mafia. I z racji, że ja już byłem w pierwszej mafii, wygrałem ją, Julita jest pierwszy raz, dobrze się tutaj bawi, jest wkręcona na maksa, to mam coś takiego, że wolę się poświęcić dla...
Ale szef totalny.
Wieczorem możesz powiedzieć, że miałeś taką kartę i że to było wszystko ściema.
Po obradach, ale to już i tak w sytuacji, w której Julity już nie będzie.
Nie wiadomo. Jeżeli nie będziesz tego robił, to odpadniesz z gry.
O kurde, a możemy dowiedzieć się, jakie to były życzenia?
Niestety odpadł już z programu.
Bo ja nawet gadałem i mówię tak, skoro Kury by miał tą kartę, to czy zachowywał się w jakiś sposób, który by mógł sabotować?
Ale to ma To ma sens.
Mrugał trzy razy.
W sensie po całym dniu, jak on się zachowywał, przybity, to ma sens.
On odpadł przez to, że się przyznał, złamał zasadę karty, dlatego odpadł z programu.
Czyli my i tak głosujemy, czyli dzisiaj trzy osoby wypadają.
Poczekajcie chwilę, rozkminimy to, bo teraz to pytanie, czy to nam
Dobra, nie, no, dajmy spokój,
Ej, w sumie sztos, nie? Bo on odpadł, więc kurde, Posti normalnie rozjebał system, nie? To szef totalny, nie? To akurat mu... Ja pierdzielę, to było 300 IQ zadanie, zagranie z rana, nie? Czyli jeszcze powinny dwie osoby odpaść i najprawdopodobniej odpadną dwaj obywatele. Czyli tu jakby policzmy 2, 3 mafia, 5, 5 na 3 będzie po dzisiejszej dniu.
Musiałby wkopać Julitkę. Pewnie tak brzmiało.
Czyli chcieli zagrać na uczuciach tutaj.
Czyli żeby Kury kopał ciebie.
Ej, to znaczy, że Patryk nie był z mafii.
Dobra, dobra, jesteśmy do przodu trochę.
Tak, macie o jednego obywatela mniej. Tomku, na kogo ty będziesz głosował dzisiaj?
Ja zastanawiałem się mocno nad Kurym, bo mi nie pasowało jego zachowanie i jakby, no ale to mi klocki. Druga rzecz, moją uwagę mocno zwróciło zachowanie Kasi i Faustyny rano, które były mega nakręcone na Postiego, nie? I jakby ja trochę to rozumiem pod kątem wczorajszego dnia.
A poczekaj, Tomku, na chwilę.
Druga rzecz, moją uwagę
Julitę, a on odpada, bo kocha Julitę?
O czym szepczecie, Kasia i Posti?
No ja powiedziałam do Postiego, że mam przerąbane w tym momencie, jak Kury wyleciał. Że teraz większość osób będzie głosowała na mnie prawdopodobnie.
Dlaczego tak uważasz?
Prawdopodobnie tak.
I Żabson, dawaj na mnie argumenty. Bo ty w ogóle dzisiaj dyskutowałeś pod moimi drzwiami i nagadywałeś ludzi, żeby na mnie zagłosowali.
Nie, dla mnie jest prosta akcja.
No.
Ja dalej trzymam się, że albo 50-50 to.
No i dlaczego jesteś bardziej na mnie niż na Postiego na przykład?
Dla mnie możemy zagłosować każdy za swoim sercem. Zagłosuję na jedną z waszych dwóch osób i wtedy wszyscy są w porządku.
Ale jak za swoim sercem, jak mówiłeś pod drzwiami do każdego, kto przychodzi, na przykład do Gimpera, że zagłosuj na Kasię, zagłosujcie na nią. To nie było jakby iść za głosem swojego serca.
Nie, no, ja mówiłem, że zagłosujcie na Kasię, ponieważ wy po prostu od rana ty chodzisz i mówisz na Postiego, żeby na niego zagłosować.
Ale to jest logiczne dla mnie.
Co? Tak robisz? No oczywiście, że robi tak.
Ale to jest logiczne dla mnie, że jeżeli ty nie kłamiesz, no to Post jest z mafii.
No a logiczne jest dla mnie jako dla obywatela, że chce się pozbyć ludzi, którzy mącą.
Czekaj, dla ciebie jest logiczne, że jestem ja albo on, więc dlaczego Na mnie tylko mówiłeś.
Dobrze, podam ci, ponieważ on nie ma żadnego sojusznika, z nikim nie rozmawiał przez cały dzień, nikt go nie wspiera, nikt z nim nie gada.
Jest ci go szkoda, tak?
Nie, nie. Jak ja bym był z mafii, to bym zrobił wszystko, zrobiłbym wszystko, żeby jakoś jednak zdobyć tych sojuszników i jakoś
Tak. Ja siedziałbym w takiej izolacji.
Ej, to prawda, no.
przywrócić ich na swoją stronę. I ty to robiłaś cały dzień.
Dobra, ale to nie jest żaden argument, bo mamy tak naprawdę dwa dowody, ale mamy dwa dowody na Postiego, a na mnie jeden.
A to jest, ja mówię tylko o swoich odczuciach.
Dziwne, że wczoraj tyle razy spotkało się to, że ten Posti się powielał i moim zdaniem...
Bo Friz mnie nakręcał na mnie całą gadkę cały dzień.
Tak, ale kierujmy się tym moim zdaniem, co jakby możemy już zweryfikować jakkolwiek, nie?
Jakie są fakty?
Więc albo Kasia, albo kurde Posti, albo Żaba, albo ja.
Dokładnie, zagłosujmy na jedną osobę z nich i każdy sobie.
Jakby wiecie, chodzi o to po prostu, że już są jakieś rzeczy, które działy się na przestrzeni ostatnich 2 dni, dzięki którym możemy być krok do przodu.
I ty byłaś trochę też podejrzana dla mnie, na przykład jeśli chodzi o kartę pogróżki. Ja myślałem, że w ogóle ty masz pogróżkę.
No i właśnie chciałam się zapytać dlaczego, bo może Kury miał za zadanie, żeby mnie w to...
No bo nagle zaczęłaś bardzo mocno bronić Kasi.
I w ogóle bardzo byłaś emocjonalna wtedy, wiesz?
Ale nie, emocjonalność akurat dla mnie dodała jej wiarygodności, ta emocjonalność, bo ona dla mnie wyglądała jak ktoś sfrustrowany, kto bardzo chce jednak przekonać emocjonalnie ludzi.
Tam...
W ogóle grałaś inaczej niż wczoraj. Wczoraj to siedziałaś cały czas tylko patrzyłaś po ludziach, a dzisiaj od rana byłaś wkręcona i puszowałaś narrację.
I że jesteś poddana manipulacjom Kasi.
No wiem, ale wydaje mi się, że nie potrafiłabym po prostu czysto z mojej psychiki tak grać, nie?
Mimo tego, że Naruciak jest moim współlokatorem i bardzo go szanowałem i jego jakby jakąś całą opinię.
Aha, to już wkręca misję.
Nie, słuchajcie.
On se tak kręcił misję tu wychodząc.
I to jest dla mnie dziwne, że strasznie od razu na mnie jakby mówisz, że ja sobie wkręciłem misję na ciebie, nawet nie dasz mi wytłumaczyć. Byłeś człowiekiem, który najbardziej na Kurego jakby wjeżdżał według mnie przez cały dzień.
Próbował zmienić zdanie innych osób, no.
Przez cały dzień próbowałeś wszystkich odsunąć od głosowania na Kasię i próbowałeś wszystkich mega wkręcić na Kurego, tymczasem Kury okazuje się obywatelem, który był pod pogróżkami. I
Dla mnie to opór go czyści, bo jakby wiedział, że on leci, to by nie nakręcał ludzi na niego, to bez sensu.
Że to się trochę tak wyklucza, wiecie?
Bo ja że ciebie to tak mi się wydaje.
Jeżeli byłeś osobą, która dała list z pogróżkami, to na pewno wiedziałeś, że nie została ona spełniona, więc dlaczego sekundę przed obradami powiedziałeś, że sądzisz, że wylecą dzisiaj trzy osoby?
Bo uważam, że jedna z mafii ma backfire kartę i ja się na przykład boję obstawiać dla mnie oczywiste bety, czyli Karola oraz Kasi. Oni mogą wybrać, kogo biorą ze sobą, nie?
Że właśnie on wiedział, że on zrezygnuje, to go oczyści.
Ale czekaj, bo to
To daje mu jeszcze kolejne alibi.
No, że w sumie, że mógł się oczyścić w ten sposób.
Oczyścił się w ten sposób.
Drodzy mieszkańcy domu mafii, Tak jak mówiłem wcześniej, to nie jest czas na taką dyskusję, dlatego chciałbym, abyśmy przeszli do głosowania.
No.
No a to głosowanie to sobie już na archiwum zobaczymy w kolejnym odcinku.